Dobra, dzisiaj jest kolejny odcinek, drugi z tej nowej serii z Minecraft. W poprzednim odcinku, moim pierwszym filmie z tej serii, tak, udało nam się znaleźć wioskę. Tak, jedną wioskę, teraz drugą, jeden portal wcześniej i teraz drugi. Mam taki EQ, możecie sobie na przykład zatrzymać i sprawdzić. I w tamtym odcinku miałem tutaj, no kurde, serio. Miałem rozkopywać blok. Wiem, że mam go słaby kill-off, ale po prostu chcę to zrobić, żeby wyjść sobie do portalu. Ale chwila. Ale ja mam mózg, ale ja mam wielki mózg. Ja wiem, co zrobię. Dobra, może to wyglądać idiotycznie. O nie, źle postawiłeś. Nie, nie, nie. To nie będzie źle postawione. To miało tak być. Tylko żeby się nie pomylić. Trzy bloki, okej. Tu. Tu blok. Raz, dwa, trzy. Dobra, damy tu dla prestiżu. Czy ja sobie nie mam craftingu? Zgubiłem gdzieś crafting. Bo go nie wziąłem. Mam z początku. Wywalimy sobie to, wywalimy sobie to, wywalimy sobie to, wywalimy sobie to. O! Zobaczymy, czy to działa. Ale mądry jestem. Dobra. To działa. Okej, tylko teraz trzeba tą skrzynkę podnieść z powrotem. Bo ja ją chcę mieć tu. O, skrzynka. Dobra. Stawimy sobie tu chesta. Stawimy to. Jak zginę, to będę tu. Zostawimy sobie tutaj jakieś najważniejsze itemy. Dobra, najpierw... Może najpierw jeszcze crafting sobie. A nie, przecież mogę crafting. Mam cztery drewna. Oj, co ja zrobiłem? Dobra, nie wiem, kiedy ja zacząłem ten film. Załóżmy, że 2 minuty temu. Te filmy około będą trwały po 20 minut. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria, bo ostatnio jak nagrywałem tę serię chyba rok temu około, to była fajnie się przyjęła, bo widzę, że to widziałem, że pisał, że fajna seria, ale... Aha, mam craft... Dobra, jestem ślepy. Nie wiem, nie widziałem tego craftingu. Niby nie ma tu portalu, ale jest, bo jestem po prostu mądry. Taki mądry, że nie widziałem, że mam crafting. Dobra, zrobimy sobie od razu, przepalimy sobie żelazo moje. To jest schowałem chyba do chesta, tak, okej. Włożymy sobie tutaj itemy, zrobimy sobie jedzenie.
No nie, no ja sobie deski jeszcze kolejne robię. Dobra, na razie 33 mi wystarczy. Tarczę jeszcze i może klatę lepszą. Chociaż nie, na razie nic nie będę robił. Zrobię sobie tylko chleb i tarczę. Żeby mieć w razie czego się chronić i po prostu najwyżej będzie zasłaniała trochę ekranu. A nie, bo ja muszę. Bo trochę. Nie, no nie zasłania aż tak dużo, bez przesady. Powinniście dużo widzieć. Mam nadzieję, że nie będziecie źli za tą tarczę. Robię sobie drugą skrzynkę. Są tutaj prawie wszystkie itemy. Postaram się znaleźć jakkolwiek. Postawię tutaj jakieś dużo itemów, żebym nie zdedał w ogóle z wszystkim, bo jak ja zdedam, to będzie lipa. Postawię sobie tutaj większość moich itemów, tylko wezmę sobie jedzenie i jakieś klocki. Dobra, idę tu. Chodzę do Netheru. W drugim dniu. To jest najszybsze moje wejście do Netheru. Dobra, zobaczymy, gdzie będę. Proszę, w jakimś dobrym miejscu, żebym musiał jakoś bardzo szukać. I w ogóle w tym odcinku będziemy na ten świat chyba z trzy razy, że on jest OP, czy to najlepszy świat, jaki można było trafić, ale sobie możecie policzyć. Okej. No tutaj jak dobry teren pod fortecę. O nie. Co? Nie, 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 proszę. Oni mnie nie dogonią. Oni też są tacy wolni, czy oni są szybsi? Szybsi. Dobra, nie wiem. Wchodzi mnie to. Nic nie ma. No nie, nie chcę się wywalić od tego gasta. On we mnie już ładuje. Kulą mocy. Nie wiem, ja nie umiem jeszcze trafić, bo mi palec boli trochę i dlatego gram jak takie lekkie drewno. Sorry za to. O nie. No tu jest, tu gast jest i tu jest szkielet. Dostał! Szkielet! Co, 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 nie, tu był gast, tu był gast, tu był gast, tu był gast, ja nie widziałem tego gasta. Panika gaming. Ja zedam. Dobrze się zespiał obok portalu. Nie będzie tak źle. Ja nie mogę jeść! To jest niebezpiecznie, to jest za niebezpiecznie, ja stąd idę. Nara. Nara, nara, nara. Dobra, mogę iść obok tego ziomeczka, bo ja mam tego. Set mam, tylko żebym za bardzo się nie oddalił. Że jak zginę, to żebym wiedział mniej więcej, gdzie tutaj przebywam. Ale mi tu tam ten gast mi tak mi wystraszył. O nie, ale one już mnie nie biją. Ale one już mnie biją. Nawet jak mam złoto, ale one się grzybów tych boją, tych niebieskich. Coś mi się wydaje, dobra. A o nie, to jest szkielet. Dobra, ja mam tarczę.
Aha, strzelił akurat, kiedy puściłem tarczę. Nie. Zabił się, dobra. To są jedyne moby, które są największym zagrożeniem. Nie wiem, czy ja za wcześnie nie przyszłem do tego netheru. To pójdę sobie w tom i zobaczę, co tutaj jest. W tym kierunku. Czy tutaj coś widzę? Widzę tak dużo, że w ogóle nic tu nie ma. Ghast. Się stąd odsunę i postaram się tu gdzieś pójść. Nie wiem, chciałbym. Bardzo chciałbym znaleźć fortecę. Ale ja ostatnio szukałem w ogóle fortecy chyba z 15 minut. I musiałem tyle przejść w ogóle na moim takim jednym świecie. Dobra, nie, ja nie robię takich kroków, chciałem powiedzieć. Skoków ryzykownych, tylko nie wiem jednak. Dobra. Chyba mi się przypomni, gdzie jest portal. Chyba będę pamiętał, dlatego nie będę się na razie zbytnio oddalał. Przecież ja nawet obsa nie mam jak wrócić. Jest ghast, okej. Jest magma, ale dobra. Zabiję tą magmę. O nie magmę, małe. Ja nienawidzę tych. Małe są chyba najgorsze. To najgorszy mob w Netherze, dosłownie. Zaraz za brutalem. Nawet Enderman jest moim zdaniem taki groźny jak te magmy głupie. I brutal oczywiście. Brutal to jest potężny śmieć tak zwany. Oj, no nie da się inaczej określić brutala. Tylko cię widzi, nawet się nie chce się z tą handlować. Macie gdzieś i będzie się nawalał. Nawet jak mu nic nie zrobiłeś. Po prostu wejdziesz do niego terytorium. Dobra. Ja może wrócę, bo ja wiem, że ja nic zbytnio nie mam dużo niby do stracenia. Ale <clears throat> ja nie chcę tego tak szybko zakończyć. Chcę śmierć zrobić co najmniej w piątym dniu, a ja już prawie zginąłem wcześniej. Którędy ja przyszłem? Na pewno nie tędy. Dobra. O nie, akurat się tutaj te ziomki zrespiły. Nie pamiętam, jak one się nazywają. Dobra, muszę je ominąć. Szybko, szybko, szybko. Mam pomysł. Pomysł, giga pomysł. Dobra, zabudowałem ich. Oni mi tu nie wejdą. Może mi się uciąć nagranie, ale najwyżej po prostu zobaczę. Patrzę cały czas, czy jest kropka. Żebym mógł dla was, żeby się nagrywało cały czas. Tutaj jest portal. Tak jest, dobra. Tutaj to już jest bezpiecznie. Spróbuję sobie zrobić na klocka. Zaś miałem wziąć hejbale.
O nie, ghast! Chcę to portal. Ej, wy, jak mi zniszczy ghast portal, to ja nie wrócę. On nie zniszczył. Nie wiem, co zrobię. Coś sobie zbuduję takie ściany z bloków. A jest pewnie noc. Tak, jest noc. O nie, to jest mob. Szkielet w zbrojce. Kurde. Się topi. Giń. Parówo. Dobra, zginął. Zabiłem szkieleta. Dobra, ja idę spać. I zombie obok mnie. Ojej, to będzie pierwszy dead. Ja się tak nie bawię. Bo żyję. Kurde, tam jest creeper. No nie. Muszę jakoś na tego zombiaka. Ma łopatę. Szybko, proszę, proszę. Niech mnie... Tu nie przyjdzie ten creeper. Dobra, on jest tam w rogu. Spoko, jest git. One za chwilę będą ginąć. Tylko że są te creepery tu. Dobra, wezmę sobie te bloki i może zbuduję taką mini bazę. Taką... Nie, że bazę sensowną. Po prostu coś takiego. Nie jak baza to będzie. To nie będzie baza. Po prostu będzie taki mur. To będzie miał jeden blok tu. Takie coś to będzie. I ten zombie mi tutaj teraz nie wejdzie. Bo załóżmy, zrobię sobie taki mur. Będzie iść tędy. Sobie taki mur właśnie odwalę. Co najwyżej tędy wodą, ale ja tu tą wodę zabuduję. Tutaj też jest ta woda, kurde. I co? Jak on tu? Tędy. Dobra, wiem, co trzeba będzie zrobić. Tylko nie mam bloków. Tego najpierw tak, wydostałbym się stąd. Wykopałbym bloki. Całkiem sporo bloków, bo chciałbym tam dużo zabudować, żeby się moby tutaj nie dostawały. Okej. Okej, dobra. Jest git. Spoko. Chyba się tu moby tak bardzo nie dostaną. To nie jest dom, to jest po prostu baza. Tylko żeby mi się tutaj moby nie jakoś dostały. Dobra, to będzie taka baza. No i dobra. No i zrobimy tak, bo tutaj i tak są dwa bloki, no to i tak te moby tu nie wejdą.
Po prostu zrobię to w taki sposób, że zrobimy tak. Zrobię tak. I tak, no i tutaj będzie ten jeden blok taki do wychodzenia. Okej, będzie takie coś. No i teraz się nie widzę, zrobimy sobie jeszcze tak, żeby na pewno nic mi tu nie wejdzie. Dobra, może jeszcze zrobię tak o. To już może się nazywać dom. Nawet w wiosce nie mieszkam. Po prostu sobie zbudowałem takie coś obok portalu mojego. O nie, nie mam bloków. Chcę mieć taki dom. No bo rozbuduję jeszcze większego. On będzie... Teraz będzie większy. Dobra. A, dobra. A jak ja mam wrócić? Ja nie przemyślałem tego, jak ja mam wracać. Dobra, będę po prostu rozkopywał. Buduję to na dwie ściany, żeby było jak najbezpieczniej. O, o, o. O, jest git. No i to się nazywa. Się nazywa wszystko dobro. Wszystko dobrze jest. O, zbuduję sobie taką platformę tu. O. O, i zbuduję sobie coś takiego. Żebym tutaj nie wyszedł za to. Postawimy dwa bloki losowo. Jeden jeszcze gdzieś tu będzie, no. Okej, jest git. Spoko, mam bazę. Chyba mi trzeba pójść do cave'a. Więc tak, zostawiam tak to. Taki najmniej potrzebny item zostawię sobie tutaj w bazie mojej, która jest moją bazą. Zbieram sobie drewna, wezmę sobie dodatkowy kilof. I może zostawię sobie tylko jedną rzecz. Zdejmę to. I zdejmę to. Zrobię sobie takie żelazne itemy. Z tego. Zrobimy sobie takie żelazne. Czemu ja robię drewno? Po co? To i to zrobimy sobie takie żelazne. I zostawię sobie tylko... O! Spodnie też mam. Aha. To ciekawe, bo ja myślałem, że nie mam. I zostawię sobie tylko hełm, żeby jak wejdę do Netheru, to żeby mnie nie były pigliny. To są tak, to nie są pigmeny, tylko pigliny. I żeby po prostu mnie nie biły, no to ja sobie zostawię tylko hełm. Bo hełm zbytnio dużo nie daje. W sensie nie daje zbyt dużo. Wezmę sobie cały węgiel. Nie daje zbyt dużo tego.
Jak to się nazywa? No on nie daje zbyt... Jakby on daje mało tego armorka, no i po prostu będę go miał, bo on nie jest taki bardzo przydatny. Chyba buty coś by się po co mieć, ale ja wolę mieć hełm, żeby to fajnie wyglądało. Zbiorę sobie tak ze 16 desek, bo to będzie stak drewna. I chyba pójdę, no bo tak, patyki sobie zostawiam, bo zrobię idealnie, tu będzie... Nie, to jest wykalkulowane. Zrobimy sobie z tego patyki i zrobimy sobie pochodnie, ale na razie tylko 40 pochodni. No i dobra, no to w sumie mogę iść. Tylko sobie zrobię jakieś puste miejsca. Tutaj, o, zrobię sobie coś takiego. 23 jedzenia. Nie wiem, może wystarczy, a może nie. Tego jeszcze nie wiem. Ale mogę tak patrzeć trochę przez wodę, bo jak tak płynę, to mam takiego lekkiego buga, że jakby widzę. To jest właśnie ta wioska. Jeśli w ogóle może pójdę, to będę miał boosta do delfina. Dobrze. Okej, będę szybciej. Ale jakoś nie wydaje mi się, żebym tak bardzo szybciej płynął. Okej. Raczej dwa filmy będą dziś, bo ogólnie wydaje mi się. Dziś, czyli w niedzielę. Ale chyba będą dwa. Możliwe, że będzie jeden, nie wiem. Wiaderko z wodą w sumie. Dobra, to trudno. Jak się wywalę, to będzie źle. Kurde, się ten gościu respił. W ogóle kowal był. Też tego nie mówiłem. Znalazłem kowala i dużo i tak. Dobra, idę w ten cave. On wygląda fajnie. Nic tu więcej nie ma chyba. Dobra. Jak będą komentarze, bo nie wiem, czy na pewno będą komentarze włączone, to możecie mi w komentarzach napisać, czy chcecie coś innego, jakąś inną grę. Bo ja ogólnie nie nagrywam teraz na swoim telefonie, ale mogę. Więc możecie nawet Fortnite'a powiedzieć, bo mogę też Fortnite'a nagrać. O nie, to jest taki niefajny cave, dobra. Zrobię coś takiego. Okej. Oświetlę tutaj cały cave praktycznie, okej. Jest the git. O nie, mam 23. Jakby najwięcej problem może być z jedzeniem. O kurde, tutaj są... Czemu to jest zombiak? Czy to patyk? I czemu te zombiaki mają taki hype na łopaty? To jest jakiś ulubiony item zombiaków? To jest drugi zombiak na tym świecie. To jest chyba trzeci zombiak, którego widzę na tym świecie. Czy tam któryś i on też ma łopatę. To większe, widzę, że tutaj zombiaki są zafascynowane łopatami. Bo ja miałem dwa zombiaki. Teraz w tym odcinku, jakby w nocy, to wtedy wyszłem z netheru. No i był akurat chłop, zombie z łopatą. Chociaż nie wiem, po co mi tak bardzo żelazo w sumie. Do czego mi? Do kowadła w sumie, no racja. O kurde, bo ja zapomniałem, że ja nagrywam. Dobra, nie wiem, będę nagrywał do 20 coś. Nie wiem, ile to będzie się nagrywało.
Ej! Co ty robisz, człowieku? Ja ci nawet nie zaatakowałem. I co jest? Myślałem, że on zginie. Dwa kryty. Tego myślałem, że on już jest umarlak. Dobra, tam jest żelazo. Nie wiem, czy chce mi się po nie iść. Nie, no, nie wiem. Ała! On mnie za chwilę zabił łopatą. Nie, to będzie taka, że będzie taki płacz gaming. O kurde. Nie, dobra, nie wiem. To nie jest zbyt fajny cave. Nie podoba mi się za bardzo, więc sobie z niego wyjdę. O, takie lubię. Znaczy, nie, to nie takie. Ale przyjdę tu najwyżej. Dobra, to będzie nagrywał tak do 21 może. Do 20, 19 oczywiście, 21. Jeszcze 4 minuty, no to jeszcze krótko, ale. Okej. Jest tu ciekawie, tutaj jest żelazo, ja bym po nie poszedł. O kurde, jak mam tutaj nie pójść? Nie mam bloków. Ja mogę, o, mogę zdobywać te bloki, dobra. Wyjdę tu. O, o, o. Idę tu. I to będzie chyba na koniec na razie, za chwilę. Zrobię koniec tego filmu. Mam na set cały. I jeszcze tu jest więcej, ale na razie po to więcej nie potrzebuję. Bo wiem, mam na set, ale ja już mam prawie calutki set i tak, więc za bardzo to mi się nie przyda. A ja właśnie piecu nie mam. Craftingu nie mam, miałem dwa w bazie, mogłem sobie jeden wziąć. <gasps> Creeper. Może mi się uda go zabić. Dobra, nie uda się. Dobra, już nieważne. Czemu się tarczą mogłem ochronić, a nic nie zrobiłem tak w zasadzie. I możecie też napisać w komentarzu, czy chcecie hardcora. Bo jeszcze wykopię parę żelaza. Może diamenty. O, może diamenty. Dobra, mam pomysł. Nie, co tutaj się dzieje? Dobra, tu przeżyję. Tam był Enderman i ja się na niego nie patrzę, bo on mnie zabije. Popatrzyłem się. O nie. Patrzyłem się na niego. On się na mnie już wziął ten. Wziął, on teraz będzie chciał mnie zabić. Sorry, stary, zostaw mnie. Ja nie mogę. Dobra, mam pomysł. Czy zniszczę ten kobel? Ten cała tu będzie płynęła? O nie! Co ja zrobiłem? Nie. Chodzi o to, że zrobię sobie crafting. Zrobię crafting. Dobra, film będzie chyba dłuższy. Zrobię crafting i zrobię piec. Zabuduję tą lawę. Mam, złapałem, złapałem, złapałem. I po prostu A, aj! Zamknęło mnie w kratce! Zamknęło mnie! Dobra, miało być 21 koniec, więc jeszcze mam 2 minuty. Ale nie będę tak 2 minuty, więc poczekajcie sobie. Bo mam jeszcze w planach teraz znaleźć diamenty. To mogą być pierwsze diamenty. Film dzisiaj pewnie nazwał pierwsze diamenty. Chcę sobie tylko wiaderko. Ej, a ja mam... Jestem idiotą, jestem idiotą, jestem idiotą, jak w każdym filmie. Nie wiem, jakoś... Przecież ja mam tutaj wiaderko. Przecież ja miałem już 6 żelaza tylko. Teraz znaleźć takie mniejsze, takie coś z wodą. Źródło. O, fuck. Nie. Ma enchantowany łuk. Powiedz, że dropnął. Dropnął? Nie. Dropnął! Jaki to jest? Power coś. Moc 1, okej. Power 1. Dosięgam? Dosięgam. Nie, nie popatrzyłem się, bo... Mhm. Nie no, czemu się ty przed moje oczy? Chyba się na niego popatrzyłem niechcący. Dobra, chyba jednak diamentów nie będzie. Chciałem znaleźć diamenty i nazwać ten film, że to był drugi film i że diaksy. Że diamenciki bym znalazł sobie. Ale chyba tego nie znajdę. Kurde, czy ja robię? Trzy. Tu nie ma lawy. To się mnie nie wydaje. To jest fatalny cave. Myślałem, że on będzie dobry, ale on nie jest dobry. To ani trochę. Się boję tu stawiać w ogóle jakiekolwiek bloki. Dobra, przeskoczę i wracam stąd. Tu jest ametyst, dobra. To może w kolejnym odcinku. Dobra, ja się z wami żegnam i do innego filmu. Na razie.